Dorosłość jest super. Nie ma na świecie drugiego takiego uczucia, jakie daje wolność samodzielnego podejmowania decyzji. Ale z dorosłością wiążą się także odpowiedzialność i troszczenie się o przyszłość.
Dlatego w dzisiejszym odcinku opowiemy Wam o siedemnastu rzeczach, na które warto albo trzeba zacząć wydawać pieniądze w okolicach trzydziestki. Zapraszamy!
Ona, Lady Ogarniacz, z listą zadań na każdą okazję.
On, inżynier z pasją do klusek i motoryzacji.
W marcu dwa tysiące piętnastego roku postanowiliśmy zostać parą, a trzy miesiące później podjęliśmy decyzję o przeprowadzce do Wielkiej Brytanii. Od tej pory idziemy przez życie razem, ogarniamy dorosłość i budujemy wspólną przyszłość.
W tym podcaście podpowiadamy, jak uporządkować dom, budżet, planetę i głowę, by żyć lekko, szczęśliwie, w swoim rytmie. Słuchając nas, naładujesz akumulatory pozytywną energią i ułatwisz swoją codzienność. Dlatego zostań z nami na dłużej.
Słuchaj nas co piątek w Twojej ulubionej aplikacji do podcastów.
I obserwuj na Instagramie lub YouTube.
Numer jeden na naszej liście to zdrowie i badania. Jeżeli macie około trzydziestu lat, to pewnie zauważycie, że wasze ciało zaczyna odpowiadać nie tak jak do tej pory i czasami zdarzają się sytuacje, w których budzicie się i nagle czujecie ból nie wiadomo skąd w różnych dziwnych miejscach ciała. Dlatego polecamy wam regularne badania i dbanie o swoje zdrowie. Myślę, że nie ma na świecie lepszej inwestycji niż ta w swoje własne zdrowie. I mam tutaj na myśli zdrowe odżywianie się, regularne ćwiczenia fizyczne i to nie muszą być jakieś wybitnie duże, to mogą być choćby nawet i spacery, ale jednak żeby się ruszać, oraz regularne wykonywanie badań. Profilaktyka jest tutaj bardzo ważna. Jak mówi przysłowie, lepiej zapobiegać niż leczyć. A jeżeli pojawiłyby się jakieś niepokojące symptomy, to przy profilaktycznych badaniach jesteśmy w stanie wyłapać te niepokojące symptomy na wczesnym stadium rozwoju, co daje dużo, dużo większe szanse na pomyślne wyleczenie, jeżeli mówimy tutaj o jakichś poważnych chorobach. Dlatego dbajcie o siebie i bądźcie proaktywni.
Tak jak Sebastian wspomniał, po trzydziestce nasz organizm nie zawsze odpowiada tak, jak było do tej pory, a dzieje się to między innymi dlatego, że różne procesy w naszym organizmie spowalniają. Tak się dzieje między innymi z wiązaniem kolagenu i kwasu hialuronowego, które są odpowiedzialne za jędrność i sprężystość naszej skóry. Dlatego po trzydziestce To jest najwyższy czas, żeby skonsultować się z kosmetologiem i mieć swoją własną rutynę pielęgnacyjną, poranną i wieczorną, która pomoże nam zachować dobry wygląd, bo to się wiąże również z naszym dobrym samopoczuciem i tym, jak siebie postrzegamy, i też pozwoli nam bez wyrzutów sumienia śmiać się i cieszyć i nie przejmować się pojawiającymi się zmarszczkami. A więc tak, po trzydziestce polecamy inwestycje w kosmetologa, inwestycje w kosmetyczkę, w profesjonalne zabiegi kosmetyczne i dobrze dopasowane kosmetyki pielęgnacyjne.
Wspomniałem o aktywności fizycznej i to mogą być spacery, ale jeżeli potrzebujecie jakiegoś sparring partnera albo po prostu kompana do tego, żeby wziąć się za siebie i zacząć ćwiczyć regularnie, to może pomyślcie o karnecie na siłownię albo jakichś konkretnych zajęciach sportowych, na które będziecie mogli chodzić razem z waszymi przyjaciółmi czy znajomymi, albo po prostu poznacie tam osoby, z którymi będziecie się umawiać na te zajęcia. Dla mnie to jest bardzo dobra metoda na to, żeby chodzić regularnie, bo jak się umówię z kolegą na squasha co poniedziałek, to co poniedziałek na tego squasha jadę. I no nie chcę zawieść jego i wystawić go na to, że będzie sam przez godzinę tłukł piłeczkę o ścianę, więc czy mi się chce, czy mi się nie chce, to jadę. I myślę, że to jest taki sposób, który na wiele osób będzie działał tak zachęcająco, bo myśli w głowie potrafią mówić, a wiesz, dzisiaj to możesz sobie odpuścić, jutro przecież też jest dzień, też możesz pójść pobiegać, a jutro znowu to samo, więc posiadanie takiego sparring partnera i posiadanie jakiegoś karnetu na siłownię, który też może działać motywująco, no bo skoro już wydajemy pieniądze, no to szkoda, żeby przepadło. To też może być taki element motywujący, a jak wspomniałem wcześniej, ruch, aktywność fizyczna to jest coś, o co musimy dbać, ponieważ żyjemy w świecie, w którym spędzamy mnóstwo czasu siedząc przed komputerami, za biurkami i tak naprawdę tego ruchu mamy bardzo niewiele, albo jeździmy samochodami, nawet do sklepu zamiast iść czy jechać rowerem, więc ruch, ruch i jeszcze raz ruch.
Ja trochę pociągnę ten temat, o którym mówił Sebastian, i to inwestowanie w karnet na siłownię czy zajęcia sportowe rozciągnę również na inwestowanie w ubrania do sportu. Bo jak wszyscy wiecie, ja jestem leniwą bułą. No ale przyszedł ten czas, że trzeba to zmienić i to, że kupiłam sobie wygodne buty, które są do biegania, ale ja w nich chodzę na razie, i wygodny strój do ćwiczeń sprawia, że chętniej wyruszam na te spacery i z większą przyjemnością one się odbywają. Więc pierwszy raz zrozumiałam, jak ważne jest takie sportowe obuwie i odzienie, i jeżeli również jesteście z teamu leniwe buły, to to może być pierwszy krok do wykonania.
Ja tutaj dodam, że nie jest to konieczne, natomiast dobre, szczególnie obuwie, ale ubrania w ogóle do wykonywania ćwiczeń fizycznych jest o tyle ważne, że daje wam po prostu komfort. To nie jest tak, że jak kupicie sobie super buty, to będziecie nagle, nie wiem, biegać szybciej albo jakąś koszulkę, to nagle będziecie podnosić większe ciężary. Nie, będzie wam po prostu wygodniej, bo jak założycie na siebie bawełnianą koszulkę i się spocicie, to ona momentalnie się do was przyklei i będzie wam niekomfortowo, żeby <laughs> powiedzieć tak delikatnie. Natomiast dobra koszulka sportowa z odpowiedniego plastiku będzie nadal zwiewna, przewiewna i nie będzie się tak do was kleić. A myślę, że komfort podczas wykonywania różnego rodzaju ćwiczeń fizycznych też jest ważny, bo jeżeli nie czujecie się komfortowo robiąc to, co robicie, to będzie mniejsza szansa na to, że będziecie chcieć wrócić do wykonywania tej czynności.
Też, ale też może wspierać wasze ciało, bo na przykład jeżeli jesteście y, osobami obdarowanymi dużym biustem, tak jak ja, to taki sportowy stanik po prostu odciąży wasz kręgosłup i sprawi, że nie wybijecie sobie oka na przykład biegając. To jest ważna rzecz moim zdaniem.
A dobre buty, które zapewniają odpowiednie wsparcie e, dla stopy oraz odpowiednią amortyzację, będą wspomagać i odciążać wasze stawy.
W porządku, przechodzimy do kolejnego punktu. Jeżeli chcemy się dobrze czuć, to na nasze samopoczucie ma ogromny wpływ odpoczynek. Więc po trzydziestce warto mieć swój fundusz na wakacje i na wycieczki i z niego korzystać regularnie.
Żyjemy w świecie, który pędzi bardzo szybko do przodu. Mamy mnóstwo K P I-ów, deadline'ów, targetów do wyrobienia i to wszystko sprawia, że również bardzo szybko żyjemy, dużo stresu wokół nas jest i który na nas oddziaływuje, więc ten odpoczynek jest niezwykle ważny. Możliwość odłączenia się od tego wszystkiego, co nas na co dzień otacza, sprawia, że nie tylko nasze zdrowie fizyczne na tym zyskuje, ale też i zdrowie psychiczne. Dlatego właśnie odpoczynek jest tak ważny.
A skoro jesteśmy przy odpoczynku, to nie możemy podkreślić tego wystarczająco, ale dobry materac, który zapewni Wam komfortowe spanie i dobrze dobrana poduszka z taką twardością, jaką lubicie najbardziej, to są dwie podstawowe rzeczy, które diametralnie zwiększą Wasz komfort codziennego życia i pozwolą dobrze się wyspać, bo nie tylko ilość snu jest ważna, ale również jego jakość. Więc jeżeli macie w coś inwestować, to są te dwie rzeczy takie codzienne luksusy.
Kiedyś już o tym wspominaliśmy, ale przez blisko trzy lata spaliśmy na materacu, który miał takie zagłębienie na środku, zwane potocznie przez nas niecką, do którego po prostu wpadaliśmy śpiąc co noc. I co noc budziliśmy się z bólem pleców, narzekając na to, że no wreszcie musimy zmienić materac. Aż w końcu przyszedł ten dzień, że zmieniliśmy ten materac i do dzisiaj głowimy się, dlaczego tak długo z tym zwlekaliśmy. To była ogromna zmiana w naszym życiu, która poprawiła jakość naszego snu, a tym samym to, jak się czujemy na co dzień, diametralnie. Na koniec tylko dodam jedną ważną rzecz, którą trzeba brać pod uwagę. Sen to jest około jednej trzeciej naszego życia. I tak jak mówiłem wcześniej, że dobre buty zapewniają nam komfort podczas chodzenia czy biegania, tak dobry materac zapewnia nam komfort podczas spania, więc spędzamy więcej czasu w łóżku niż chodząc w butach, więc myślę, że jest to nawet może i ważniejsze, żeby mieć dobry materac niż dobre buty.
Ale dobre buty są też ważne i to jest kolejny punkt na naszej liście, czyli komfortowe, dopasowane do naszego stylu i preferencji i wygody ubrania. Chyba po trzydziestce już jesteśmy w takim wieku, że te trendy stają się nieco mniej dla nas ważne i chodzenie na dziesięciocentymetrowych szpilkach to jest zdecydowanie rzecz, z której łatwo jest zrezygnować. I myślę, że każdy z nas ma takie rzeczy jeszcze w swojej szafie, które zakładamy, ale nie czujemy się w nich tak do końca fajnie. Coś uciska, coś spina, coś jest może za luźne. I to jest ten czas, żeby pozbyć się tych rzeczy i swoją szafę wyposażyć wyłącznie w rzeczy, w których się czujecie dobrze, żeby mieć również dobre samopoczucie.
Kolejny punkt na naszej liście to planer albo aplikacja do planowania. Żyjemy w świecie pełnym zadań i jest tego tylko coraz więcej i więcej, więc nie warto sobie zagracać głowy wiecznie zmieniającymi się planami i rzeczami do zrobienia. Może to być planer papierowy w formie jakiegoś kalendarza, albo może to być aplikacja na telefon. To wszystko zależy od indywidualnych preferencji. Polecamy natomiast stosowanie jakiegoś sposobu na to, aby te wszystkie rzeczy, które nie mogą nam umknąć, które mamy do zrobienia, żeby nie zawalać sobie nimi głowy, tylko żeby spisywać je i wiedzieć, że one tam są i co jakiś czas zerkać i przypominać sobie, co mam jeszcze do zrobienia. Pozwoli to nam też efektywniej zarządzać własnym czasem, ale przede wszystkim pozwoli to zdjąć z naszej głowy ten obowiązek pamiętania o tym wszystkim. Z tym wiąże się też stres, że coś możemy zapomnieć, ale to jest też po prostu zawalanie naszej pamięci rzeczami, które niekoniecznie są na tyle ważne, żeby się tam znajdywały.
Te obowiązki, które mamy z pracy, to jedno, ale my na przykład byliśmy strasznie zaskoczeni tym, jak po trzydziestce Zmieniło się nasze organizowanie życia codziennego i ilość różnych rzeczy, urodzin, ślubów, wesel, obowiązków, spotkań, zajęć, a jeszcze ktoś ma dzieci, to pewnie zajęć dodatkowych dla dzieci się pojawiło, o których trzeba pamiętać, do których się trzeba przygotować, które trzeba zorganizować i planer, a w naszym przypadku aplikacja do planowania to jest coś, co no, zdecydowanie stało się elementem naszej codzienności i na taką wygodną aplikację do planowania czy planer papierowy warto po prostu wydać pieniądze.
Chcesz przestać marnować jedzenie i wyrzucać pieniądze do kosza? W e-booku Przepis na wolnowar od Razem Lepiej Podcast znajdziesz wskazówki, jak gotować kreatywnie, wykorzystując resztki w Twojej kuchni. Kup e-book na razem lepiej podcast kropka pl ukośnik wolnowar.
Następny punkt na naszej liście odnosi się już spraw bardziej przyjemnych, a mianowicie gotowania. Jeżeli lubicie gotować i spędzacie czas w kuchni, to polecamy Wam zakup porządnych garnków, na przykład żeliwnych albo takich aluminiowych, ale z rączkami, które są zgrzewane, czyli żeby nie było żadnych takich połączeń typu śrubka, coś przykręcone i tak dalej. Mieliśmy wielokrotnie w naszych życiach, gdy byliśmy młodsi, oczywiście nie mieliśmy jeszcze tyle pieniędzy i dopiero zaczynaliśmy nasze kariery, więc wszystko, co kupowaliśmy jako wyposażenie domu, to było budżetowe, no bo wiadomo, nie na wszystko starczało. Więc mieliśmy na przykład garnki, które były kupione w jakiejś Ikei, najtańsze, najprostsze, żeby tylko były. I pamiętam, że zawsze ta patelnia albo ten garnek miał zawsze taką odpadającą, koleboczącą się rączkę, plastikową rączkę, która się kolebotała, która pomimo tego, że za każdym razem ją dokręcałem, to odpadała. Te garnki były słabej jakości, często jedzenie się w nich przypalało. To po prostu dla kogoś, kto lubi gotować, to jest frustrujące. Dzisiaj mamy komplet żeliwnych garnków, z których bardzo często korzystamy, ale mamy też garnki, które nazywamy posagowymi, bo Judyta miała je wnieść w swoim posagu, ale że nie...
Nie, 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 nie. To moja mama przygotowała mi posag z różnych rzeczy złożony, ale w pewnym momencie się poddała, bo wiedziała, że żaden ślub się nie odbędzie, więc po prostu na chyba ostatnim roku studiów mi dała te garnki w prezencie. I to są naprawdę najlepsze garnki świata. Ja bym je wam z chęcią zarekomendowała. Niestety nie ma na nich żadnej marki napisanej, nie ma żadnego napisu, więc nie jestem w stanie wyśledzić po prostu skąd one były, a moja mama już nie pamięta, gdzie je kupiła, ale naprawdę najlepsze garnki świata. O tym punkcie wspominamy też, ponieważ bezpiecznie możemy założyć, że około trzydziestki Ludzie po prostu kupują swoje pierwsze mieszkania, pierwsze domy i zaczynają się urządzać tak na stałe, nie na jakiś czas, nie budżetowo. I są rzeczy, w które warto po prostu zainwestować więcej pieniędzy, żeby ich nie dokupywać co kilka lat. I porządny zestaw garnków ze stali nierdzewnej czy właśnie żeliwnych, które my teraz odkrywamy, to jest coś, na co warto wydać pieniądze. A pozostając w klimatach kulinarnych, następna pozycja na naszej liście to jest blender, żeby jeść więcej warzyw i owoców i żeby właśnie pozytywnie wpływało to na nasze zdrowie i na naszą dietę. Bo prawda jest taka, że od kiedy my mamy ten mały blender, który mama nas obdarowała, to smoothies i koktajle i różne pasty robione w domu z warzyw i z owoców na stałe wjechały do naszego menu i o wiele łatwiej i o wiele szybciej i przyjemniej się je przygotowuje, a co za tym idzie, chętniej je robimy. Więc taki blender jak Magic Bullet bardzo gorąco polecamy i warto na niego wydać pieniądze.
Ostatnia z naszych kulinarnych polecajek, ale nie ostatnia na liście, to porządny coffee maker. To może być ekspres do kawy, albo przelewowy, albo ciśnieniowy, w zależności jaki lubicie. Może warto pomyśleć o takim, który już na przykład mieli kawę zamiast takiego na kapsułki, pomimo tego, że te na kapsułki są dużo, dużo tańsze. To same kapsułki nie są zbyt ekologiczne, bo to jest bardzo dużo plastiku. No chyba że planujecie używać takich wielorazowych, to myślę, że wtedy to jest rozwiązanie całkiem w porządku. Może to być kawiarka. My mamy właśnie taką kawiarkę aluminiową marki Bialetti i sobie ją bardzo, bardzo chwalimy. Jest to bardzo szybki i prosty sposób na zrobienie bardzo dobrej kawy. Polecamy też używanie Chemexa. To jest takie szklane naczynie w kształcie takich dwóch stożków, do którego wkłada się papierowy filtr. Działa to bardzo podobnie na zasadzie ekspresu przelewowego, tylko trochę wygląda bardziej fancy, ale też jest bardzo fajnym sposobem parzenia kawy. Po prostu życie jest zbyt krótkie, żeby pić słabą kawę.
A po trzydziestce kofeinka musi płynąć w żyłach. No nie ma innego wyjścia.
Dokładnie, dlatego wybierzcie ten sposób parzenia kawy, który lubicie najbardziej i kupcie sobie odpowiednie do tego narzędzia, żeby cieszyć się codziennie pyszną i aromatyczną kawusią.
Następna pozycja na naszej liście to jest koszyk z upominkami i kartkami dla bliskich na różne okazje. Możemy Wam zagwarantować, że jeżeli macie szerokie grono znajomych i przyjaciół bliskich, to najpierw przetoczy się fala ślubów, potem przetoczy się fala narodzin, potem przetoczy się fala rozwodów, A potem różne inne pomiędzy. Jakieś urodziny, jakieś celebracje, jakieś awanse, odwiedziny, gdzie też powinniśmy się pojawić z jakimś małym upominkiem. I taki koszyk z kartkami, z upominkami to jest naprawdę bezpieczne rozwiązanie, żeby mieć w domu i żeby zawsze mieć co ze sobą złapać. A to też jest taki miły gest, żeby po prostu komuś wysłać kartkę z urodzinową na przykład, albo z okazji gratulacji związanych z zaręczynami. Myślę, że to bardzo pozytywnie wpływa na relacje, a relacje to jest to, o co chcemy dbać. Pozostając w tym klimacie jakby obdarowywania, to no wiadomo, że fundusz na dzieci, jeśli macie dzieci, o tym mówiliśmy w wielu odcinkach, ale jeżeli chcecie być fajnym wujkiem i fajną ciocią, to to też będzie się wiązało z wydatkami, bo jeżeli mieszkacie tak jak my za granicą, no to bilety i spotkania i wyjścia i jakieś zabawki i, i po prostu forma spędzania czasu to też wymaga pieniędzy. I to są pieniądze, które się wydaje z przyjemnością. To też musimy powiedzieć, że no, no, no super jest być wujkiem i ciocią i, i fajnie mieć na to fundusze i dobrze się na to przygotować.
Następny punkt na naszej liście to posiadanie podstawowych narzędzi do drobnych napraw w domu. Nagraliśmy już dwa odcinki na temat narzędzi dla majsterkowiczów. Ten zestaw podstawowy był w pierwszym odcinku, zestaw dla troszeczkę bardziej zaawansowanych D I Y-owców w drugim. Oczywiście zachęcamy do przesłuchania obu, jeżeli nie mieliście jeszcze okazji. Ale posiadanie takich podstawowych narzędzi w domu jest, uważam, absolutnie niezbędne. Jeżeli jesteście już po trzydziestce, żyjecie na swoim i nie ma już taty, który naprawia wszystkie uszkodzone żyrandole, wiesza nowe obrazki czy montuje gniazdka w ścianie, to warto zaopatrzyć się w zestaw podstawowych narzędzi i jeżeli nie wiecie, jak coś zrobić, to odsyłam Was do Uniwersytetu YouTube'a. Tam jest wszystko pokazane, co i jak zrobić, a nawet jeżeli nie czujecie się komfortowo z jakimiś pracami elektrycznymi, to z jednej strony chcę Was zapewnić, że jest to na tyle proste, że wymiana żyrandola czy wymiana gniazdka jest naprawdę bardzo prostą rzeczą i można to zrobić bezpiecznie, jeżeli będzie się zachowywać pewne środki ostrożności. A z drugiej strony, jeżeli nie czujecie się z tym na tyle pewnie, żeby nadal to zrobić, to po prostu nie bójcie się wezwać jakiegoś fachowca, żeby wam to zrobił. Ale myślę, że wywiercenie otworu w ścianie i wstawienie tam kołka, żeby powiesić obrazek, to naprawdę każdy może zrobić, mając nawet jakąś małą wiertarko-wkrętarkę i zestaw kołków, młotek, śrubokręt. Spokojnie można to sobie samemu zrobić.
Możemy wam też zagwarantować, że jeżeli mieszkacie na swoim, to ten pochód niekończących się remontów i napraw właśnie się rozpoczął po trzydziestce.
Następny punkt na naszej liście również jest związany z domowymi rzeczami. Teraz jest najlepszy moment, żeby sadzić drzewa, żeby uczyć się ogrodnictwa, żeby rozpocząć mały warzywnik i w to inwestować swoje pieniądze. Drugiego lepszego momentu nie będzie. I jeżeli chcemy za kilkadziesiąt lat dalej tu żyć i zostawić planetę na kolejne pokolenia, jeżeli myślicie o dzieciach, to musicie też myśleć o ich przyszłości. Nie tylko w kontekście takim materialnym, ale po prostu miejsca do życia. Więc również o to warto zadbać i warto w to inwestować.
Jak to mówią, jak jest dobrze, to jest dobrze. Dlatego warto w tych właśnie czasach, kiedy jest dobrze, zatroszczyć się o pewne sprawy formalne, takie jak testament bądź intercyza. Dopiero gdy przychodzi do jakichś sytuacji spornych albo konfliktowych, to wtedy może się pojawić dużo problemów, które będą trapić rodzinę. Dlatego warto zabezpieczyć się przed takimi sytuacjami dużo zawczasu. I ja wiem, że prawie nikt z nas nie myśli o tym, że przyjdzie mu umrzeć, chociaż prawda jest taka, że wszystkich nas to spotka. Albo nie każdy biorąc ślub myśli już o rozwodzie, ale wiecie, sytuacje są różne, rzeczy się zdarzają. Tak naprawdę lepiej zabezpieczyć swoją rodzinę na wypadek jakichś nieprzewidzianych sytuacji i po prostu te dokumenty spisać. Po to, żeby dla ludzi, którzy na przykład będą się zmagać z żałobą po stracie bliskiej osoby, dokładać jeszcze zmartwień prawnych z tytułu tego, że my na przykład nie zrobiliśmy testamentu, czy w momencie, gdybyśmy rozstawali się i zakończyli związek małżeński, żebyśmy musieli dochodzić jakichś spraw przed sądem, jeżeli chodzi o takie kwestie finansowo-formalne.
Tak jak Sebastian powiedział, lepiej dbać o te rzeczy, kiedy jest dobrze, kiedy jesteśmy zdrowi i szczęśliwi, bo wtedy też łatwiej się o tym rozmawia.
I to jest dobry moment, żeby wspomnieć o kolejnym punkcie na naszej liście, czyli o ubezpieczeniach. Tak jak powiedziałem, rzeczy się zdarzają, różne wypadki chodzą po ludziach i wiem, że nie planujemy, że tornado nam rozerwie dom na strzępy i pewnie się tak nie stanie, ale a nuż widelec, wiecie jak jest. Dlatego warto wydawać pieniądze na ubezpieczenia. Warto mieć ubezpieczenie na życie, warto mieć ubezpieczony dom od następstw nieszczęśliwych wypadków, od kradzieży, od powodzi, od pożaru, od wichury, od jakichś nieszczęśliwych wypadków, bo jak się nic nie dzieje, to się nic nie dzieje, ale jak już przyjdzie tragedia, to z reguły są to jakieś apokaliptyczne zniszczenia i wtedy wszyscy załamują ręce i panie kochany, jak żyć. Więc jeżeli mamy ubezpieczenie, to po prostu zdejmujemy z siebie bardzo duży ciężar, bardzo duży taki niepokój, że a gdyby coś się stało, to co wtedy zrobię.
Ubezpieczenia są relatywnie tanie. To, to, że wydamy kilkaset złotych na rok, naprawdę w kontekście spokoju, jaki to nam daje i takiego poczucia bezpieczeństwa, to jest naprawdę niewielka cena za święty spokój, jaki dają nam ubezpieczenia w życiu.
A też jest taka prawda, że po trzydziestce właśnie zmienia się dla wielu osób styl życia. W naszych domach pojawiają się bardziej wartościowe przedmioty i jakoś łatwiej się opuszcza dom na wakacje i wyjazdy, kiedy wiemy, że jest ubezpieczony i możemy go pozostawić, bo nieważne co się stanie, to niewiele stracimy. Następny punkt na naszej liście: kursy i szkolenia. Zawsze Wam powtarzamy, że nie ma lepszej inwestycji niż inwestycja w siebie, w swój rozwój, w swoje umiejętności, w swój potencjał na rynku zawodowym. I właśnie dzięki kursom i szkoleniom możemy systematycznie te wszystkie rzeczy zwiększać. Dlatego mały fundusz na różnego rodzaju szkolenia, na e-booki rozwojowe to jest to, co warto mieć i coś, na co warto wydawać pieniądze. A czasem trzeba, bo rynek pracy od nas tego wymaga.
I tym sposobem przeszliśmy do ostatniego punktu na naszej liście, czyli do długoterminowych inwestycji. Myślę, że trzydziestka to jest taki moment, w którym faktycznie już zaczęliśmy się do czegoś dorabiać i to jest dobry moment na to, żeby ewentualne nadwyżki finansowe ponad tą poduszkę finansową, o której mówimy od samego początku naszego podcastu, warto te pieniądze zacząć inwestować. Jeżeli będziemy trzymać te pieniądze pod przysłowiowym materacem, to inflacja po prostu będzie nam po troszku, po troszku je podgryzać i wartość realna tych pieniędzy będzie z roku na rok maleć. Ja wiem, że będziemy sobie cały czas ich dokładać, ale one cały czas będą maleć. Więc warto zorientować się, jakie długoterminowe inwestycje możemy te pieniądze wsadzić po to, aby za dwadzieścia, trzydzieści czy czterdzieści lat, gdy przyjdzie czas, gdy będziemy chcieć przejść na emeryturę, to te pieniądze, które przez te wszystkie lata zgromadziliśmy, nie dość, że nie stracą na wartości, to jeszcze te inwestycje w znaczący sposób powiększą nasz kapitał i sprawią, że na ostatnie kilka dekad naszego życia będziemy mogli żyć swobodnie, bez stresu, bez strachu, że nie starczy nam pieniędzy i będziemy mogli ze spokojną głową przejść na emeryturę, mając zabezpieczoną naszą przyszłość i być może nawet przyszłość jeszcze naszych dzieci.
Przeszliśmy więc przez listę siedemnastu rzeczy, na które warto czy trzeba zacząć wydawać pieniądze po trzydziestce. Bardzo jesteśmy ciekawi, jakie wydatki pojawiły się w waszych budżetach po przekroczeniu tej magicznej liczby. Dajcie nam znać na Instagramie. A pozostając w tematach finansowych, zapraszamy Was na odcinek za tydzień, w którym zastanowimy się nad tym, jak sabotujemy nasze budżety domowe. Dziękujemy, że byliście z nami. Dobrego piąteczku!
Szufla.
Intro. Jedzie, ja jadę pierwszy. Ja jadę pierwszy, bo ty mówisz skincare.
Co tam dostajesz?
Maile, ale to na tablecie pika.
No na tablecie pika. A co to za maila?
A z Rightmove.
Right move.
Albo nie, zrobimy gulga taktycznego z buteleczek.
A ty nie, nie chciałeś? Dobra. A dobra.
Nie, ty mów blender.
Zawsze wam powtarzamy, że nie ma lepszej inwestycji niż inwestycja w siebie i w swój rozwój, i w swój rozwój, i w swój rozwój.
<laughs> Jeszcze raz całe zdanie powiedz.